Przełom stycznia i lutego to okres tradycyjnych studniówek. Jest to też czas refleksji nad mijającym dzieciństwem, snucia planów dorosłego życia, wyboru dróg, którymi chce się w nim podążać. Na studniówkę w Dęblińskim Ogólnokształcącym Liceum Lotniczym imienia Żwirki i Wigury, poza tymi, którzy już niedługo będą zdawać egzamin dojrzałości, przybyli ich wychowawcy, rodzice oraz ci, którzy opuścili jej mury przed wieloma laty. To już dwudziesta trzecia studniówka w historii tej szkoły. Szkoły, która przygotowuje swoich absolwentów tak do podjęcia nauki w Dęblińskiej Szkole Orląt, jak i innych uczelniach wojskowych i cywilnych. Przybyłych powitał dyrektor szkoły.
Witam Państwa bardzo serdecznie na studniówce, dwudziestej trzeciej studniówce w Ogólnokształcącym Liceum Lotniczym imienia Żwirki i Wigury w Dęblinie. Za sto dni odbędzie się egzamin, wasz życiowy egzamin. Te sto dni to jeszcze dużo nauki i dużo wysiłku. Za sto kilkadziesiąt dni spełnicie swoje marzenia. Dlatego też pozwólcie, że wzniosę toast za, za was, za, to, za te spełnione marzenia, żeby się wam spełniły. Wszystkiego najlepszego.
A potem przyszedł czas na tradycyjnie rozpoczynającego wszystkie bale studniówkowe poloneza. Wśród tańczących był syn komendanta dęblińskiej Alma Mater, Piotr.
Dzisiejsza studniówka jest no, podsumowaniem prawie czteroletniego trudu naszego średniego syna Piotrusia. Bardzo się cieszymy, że dotrwał, że wszystkie te zadania, które po drodze napotkał, pomyślnie rozwiązał. No i myślę, że dzisiejszy dzień jest taką chwilą zadumy i refleksji, że przechodzi się z tego okresu młodzieńczego w dorosłe życie. Przed nim matura i chcielibyśmy, żeby dobrze ją zdał. No i żeby wybrał swoją dalszą drogę tak, żeby rodzice byli zadowoleni. Ja chcę powiedzieć, że najstarszy syn również skończył tu liceum lotnicze Podjął szkołę w Wyższej Szkole Oficerskiej Sił Powietrznych, jest pilotem szybowcowym, ma licencję pilota. <clears throat> Aktualnie studiuje tutaj na wyższej uczelni, jest również studentem Uniwersytetu Marii Curie Skłodowskiej, zakończył studia licencjackie, kontynuuje studia magisterskie. No, ponieważ rodzice dla dzieci chcą jak najlepiej, więc my uważamy, że ta szkoła jest bardzo dobra i dlatego też naszych synów skierowaliśmy tą drogą i myślimy, że poradzą sobie w dalszym życiu i sprawiać będą nam dużo radości i satysfakcji.
Mąż jeszcze nie powiedział, że Piotr ma świetne zdolności manualne, świetnie modeluje, robi wszelkiego rodzaju modele i samolotów, i tablo wojska, i samochodów wojskowych, bardzo świetnie rysuje. No chcielibyśmy, żeby jakiś związek to miało z przyszłością jego, ale co wybierze, to jeszcze naprawdę nie umiemy powiedzieć.
Taką ciszę, wszystkie gwiazdy na niebie wyliczę. Ciebie, ciebie wołam, ale cisza i pusta dookoła.
Poszedłem do liceum. No nie tylko to mnie tak jakby motywowało, że ojciec jest pilotem, ale także samo to, że taki pociąg do wojska, jakby to, że będziemy w mundurach, że w przyszłości mamy, będziemy mieli szansę zostać pilotami, to było czymś takim, że myślę, że każdy z nas chciał dlatego wstąpić do liceum lotniczego i teraz po maturze, jeżeli zdamy, będziemy mogli wspólnie z kolegami wybrać jakiś dalszy kierunek studiów wojskowych. Poza szkołą oczywiście interesuję się modelarstwem, sklejaniem i malowaniem modeli. No tutaj w szkole to oczywiście y, mamy szerokie możliwości korzystania z modelarni, co nam pozwala na dalsze doświadczenia i klejenie tych modeli. <clears throat> No to jest bardzo fajna sprawa i dla ludzi, którzy tym się interesują, czy y, to lubią. <clears throat> No to też jest dużą satysfakcją. No i właśnie chyba od tego się zaczyna, tak mi się wydaje.
W przerwie między tańcami wystąpił szkolny kabaret, wzbudzając aplauz widzów, jako że przedstawione scenki pokazywały w krzywym zwierciadle życie licealistów.
Siedmiu z fizy, pięciu z Niemca, czterech z matmy, dwóch z gegry, dwóch z Anglika. Ej, ja wypadam z tej gry.
Ho! Ho! Musimy zadzwonić naczelnego wodza, goniącego za chartami. Ale mam dla was jego zastępcę. Zwie się Miś Kolorowy.
No, Henia. No musimy...
Co, Miecia, trzeba zupę ci ugotować, co?
Chłopaczkom, chłopczykom naszym, żeby były zdrowe.
I teraz
Wymioty skowronka, oddech smoka dla pikanterii, oczy krokodyla. Powodzenia.
To ja pomieszam chwilę.
Uczniowie liceum mają też osiągnięcia, które dostrzegane są poza murami szkoły, a które świadczą o poziomie, jaki ona reprezentuje.
Już od najmłodszych lat marzyłem o tym, aby latać i pewnie jak każdy, jak każdy inny chłopak w moim wieku. I w związku z tym postanowiłem wybrać ogólnokształcące liceum jako, jako szkołę, w której bym się chciał uczyć. W tej chwili jestem na roku czwartym, kończę szkołę i, i muszę przyznać, że oceniam ten czas jako, jako dobrze wykorzystany. Zawdzięczam tej szkole bardzo wiele. I szkolenia, i szkolenia praktycznego w powietrzu. Muszę, muszę się przyznać, że, że po klasie drugiej uczestniczyłem w obozie spadochronowym, po klasie trzeciej w obozie szybowcowym. No i po części te moje marzenia z dzieciństwa się spełniły. Natomiast teraz w czwartej klasie, decydując się na wybór, na wybór uczelni wyższej, na której bym chciał studiować, niestety warunki zdrowotne nie pozwalają mi na podjęcie, na podjęcie studiów tutaj w Dęblinie na Wyższej Szkole Oficerskiej Sił Powietrznych.
No i w związku z tym postanowiłem wybrać Wojskową Akademię Techniczną w Warszawie jako, jako uczelnię, w której bym chciał się uczyć. Natomiast jeszcze muszę powiedzieć, że, że szkoła także od nas wiele wymagała i, i wiele pracy, i wiele wysiłku, i wiele samozdyscyplinowania się. No muszę nieskromnie przyznać, że, że za, tak to zostało nazwane, wybitne osiągnięcia w nauce za rok dziewięćdziesiąty szósty, za dziewięćdziesiąty siódmy zostałem wyróżniony stypendium prezesa Rady Ministrów. No, co, co jest dla mnie na pewno, naprawdę bardzo dużym wyróżnieniem i, i się bardzo cieszę.
Ze swojej szkoły dumni są tak uczniowie, jak i ci, którzy podczas czteroletniej nauki starają się przekazać im maksimum wiedzy, która ma zaprocentować w ich dorosłym życiu.
Uczniowie klas czwartych są to, zresztą i pozostałych, czyli trzecich, drugich i pierwszych, są to uczniowie, którzy pochodzą z różnych terenów Polski. Przyjeżdżają tutaj nawet z najmniejszych miejscowości, a także oczywiście z tych największych. <clears throat> Atmosfera w szkole i w internacie jest, myślę, bardzo dobra. Wszyscy są ze sobą bardzo związani, a szczególnie po czterech latach wspólnej nauki i wspólnego przebywania. Oprócz pracowników wojskowych, czyli począwszy od dyrektora Ogólnokształcącego Liceum Lotniczego, w szkole są opiekunowie, są nauczyciele różnych przedmiotów zawodowych, oczywiście są to nauczyciele również wojskowi, a także pracują nauczyciele cywilni. Pracuję w tej szkole od kilku, kilku lat, właściwie to od sześciu, i praca w tej szkole jest dla mnie wspaniałym przeżyciem.
Wśród zaproszonych gości był też wieloletni dyrektor liceum, a obecnie prorektor do spraw dydaktyczno-naukowych w Wyższej Oficerskiej Szkole Sił Powietrznych.
Będąc przez dwanaście lat dyrektorem Liceum Lotniczego, za każdym razem bardzo przeżywałem studniówki. Tak przeżywałem, jak gdybym to ja musiał zdawać tą maturę za sto dni. Dzisiaj już nie jestem dyrektorem, jestem jako gość zaproszony na tą studniówkę i też przeżywam, też serce mi bije szybciej. To są ci chłopcy, ci uczniowie, których ja przyjmowałem do szkoły. Dzisiaj już jako zastępca komendanta do spraw dydaktyczno-naukowych myślimy o tym, żeby ta uczelnia nasza, Wyższa Szkoła Oficerska Sił Powietrznych w roku dwutysięcznym stała się autentycznie Akademią Sił Powietrznych. I ci właśnie chłopcy to są już absolwenci Liceum Lotniczego na miarę dwudziestego pierwszego wieku. To przecież oni będą oficerami za cztery lata, jeżeli zostaną przyjęci do Wyższej Szkoły Oficerskiej Sił Powietrznych. Udało się tutaj stworzyć wspaniałe grono pedagogiczne, bo że Liceum Lotnicze jest doskonale wyposażone, to powszechnie wiadomo. Ale szkoła to są ludzie pracujący w tej szkole. To wspaniałe grono o wysokich kwalifikacjach zawodowych i ci ludzie, całe grono pedagogiczne może być dumne, z podniesioną głową może wchodzić w dwudziesty pierwszy wiek.
A jakie wspomnienia zachowali ci, którzy uczestniczyli w pierwszej, tej sprzed dwudziestu trzech lat, studniówce?
Pierwsza studniówka, siedemdziesiąty szósty rok. Pierwszy rocznik, który rozpoczął tę naukę w siedemdziesiątym drugim roku. Rozpoczął i trzeba było ją zakończyć. W siedemdziesiątym szóstym roku pozwoliliśmy sobie zorganizować studniówkę. Nie było specjalnie gdzie, nie było warunków, żeby zrobić to w kasynie, więc wykorzystaliśmy do tego hol klubu uczelnianego. Potężny hol, nas było niewielu i jakoś to wyszło. Co prawda była to szkoła o trochę innym charakterze, ale tak samo byliśmy młodzi, tak samo chcieliśmy świętować te sto dni do tego trudnego <laughs> egzaminu, do którego nam zostało. Było fajnie. Tak samo mieliśmy program, yy, też byliśmy w mundurach, yy, też były takie wspaniałe dziewczyny. Aczkolwiek wielu ludzi, którzy byli związani z tą szkołą, już ich dawno nie ma. Jedni nie żyją, inni odeszli, bo y, związali się z jakimiś innymi zakładami pracy, czy mają, mieli swoje plany. W końcu każdemu wolno. Ale było fajnie. Też żeśmy obrabiali niesamowicie swoich nauczycieli. Oni tutaj zrobili to bardzo delikatnie. Myśmy im dali popalić, ale nikt się nie obraził. Nie miał prawa. Z perspektywy lat wspomina się miło. Wspomina się miło, bo chociażby dlatego, że nigdy już się to nie powtórzy. Tak jak nie powtórzy się nigdy matura, no chyba że ktoś nie zda. No ale już nie ma studniówki. <laughs> Nie ma czegoś takiego. I dlatego warto zapamiętać z tych studni każdą chwilę. Wejście, te, teraz są piękne znaczki. O, śliczne. Kiedyś nie robili tego. Ale bawiliśmy się tak samo dobrze. Korzystaliśmy z pomocy kolegów podchorążych, bo pomagali. Pamiętam, że matki tych uczniów, którzy mieszkali w Dęblinie, pozwolili nam nawet na spożycie alkoholu. To znaczy, bez przesady. Był to kruszon, ale jak pięknie podany, wysokie szklanice, cukier wokół szklanki, cytrynka, bajery. Super to było. Pierwszy raz poczuliśmy się tacy ważni, dorośli, nie? Ekstra. A później już nie chcę nic mówić.
A bal toczył się dalej i trwał do trzeciego piania kura, jak to zostało napisane w pięknie na tę okazję wydrukowanym zaproszeniu.
Nie, całą taśmę ważyć na samą pozycję, to wystarczy.